Witajcie, chciałem Wam zaprezentować mój nowy telefon, jest to Sony Xperia Z1. Zapewne wielu z Was zastanawia się nad zakupem tego telefonu i wcale się im nie dziwię oczywiście. Telefon ten ma bardzo, ale to bardzo fajne kształty. Jest obły, nie ma żadnych kantów, wszystko jest pozaokrąglane, wszystkie rogi. Telefon, jestem przekonany, że gdybym go rzucił na podłogę, na kafelki, nic mu się nie stanie, może delikatne jakieś otarcie, ale ekran nic po prostu nie strzeli, nie ma żadnych bardzo ostrych kształtów, które rzutują najczęściej na jakieś pęknięcia. Wszystko pozaokrąglane, myślę, że konstrukcja jest naprawdę bardzo stabilna, zresztą było to widać na wielu filmach na YouTubie, szczególnie na tych, gdzie sami sprzedawcy na targach rzucali telefonem na podłogę bez najmniejszego problemu, a podłoga była z kafelek. Sam oczywiście nie będę tego testował, bo nie mam takiej potrzeby, ale mam większą pewność sam dla siebie, że telefon jest bardzo mocny, szczególnie ekran, gdzie mamy szkło hartowane oraz wszystkie zaokrąglenia, boki. Jeżeli dobrze pamiętam, jest to włókno szklane, bardzo twarde, mocne, wytrzymałe na uderzenia. Dlaczego ten telefon? Wodoszczelny. Wodoszczelność, pierwsza główna zaleta, która mnie do niego przyciągła. Kształt dla mnie nie ma znaczenia, ale okazuje się to oczywiście zaletą, że kształt jest taki, jaki jest i bardzo dobrze trzyma się w dłoni. Bardzo dobry aparat fotograficzny, 2,7 megapiksela, Full HD ekran, Android 4.2.2 w chwili obecnej, lecz w najbliższym czasie będziemy mieli tutaj na 100% Androida 4 albo od razu 4.4, czyli KitKata. Wi-Fi, GPS, GLONASS, wszystko obsługiwane. Mamy tu też do czynienia oczywiście z czterodzeniowym procesorem 2,2 GHz na rdzeń, 5-calowym ekranem. Trzy kolory, jak mówiłem, są dostępne na rynku. Opakowanie małe, zgrabne. Myślę, nikt chyba nie potrzebuje większego opakowania. Może zobaczmy, co jest w środku. Od razu uprzedzę, że ze środka wyciągnąłem słuchawki na test. Nie zapomniałem ich wsadzić, nie mam ich przy sobie w chwili obecnej, ale zapewniam, że grają bardzo fajnie, trzymają się w uszach bardzo dobrze i na pilociku z tych słuchawek są cztery guziki: głośniej, ciszej, odbieranie połączeń, zatrzymywanie muzyki w jednym guziku i jeszcze jest czwarty guzik, który możemy sobie skonfigurować z dowolną aplikacją. To znaczy naciskamy sobie go i włącza się aplikacja taką, jak sobie wybierzemy w telefonie. Ciekawe. Ale pomijmy ten szczegół, czyli słuchawek w chwili obecnej nie ma tutaj w opakowaniu, więc ich Wam nie zaprezentuję, ale myślę, że każdy sobie sprawdzi, jak będzie potrzebował, jak te słuchawki wyglądają. Zapewniam, że grają dobrze. Telefon mamy w takim oto woreczku. Dodatkowo jest okryty, jak widać, jeszcze foliami. Odłóżmy go na bok na razie. Zobaczmy, co tu jest dalej w tym pudełku. Oczywiście kabel USB.
Mikro USB z jednej strony, z drugiej strony USB. No i oczywiście metka Sony. Model EC801, model kabla. Dobra, lećmy dalej. No właśnie, słuchawek nie ma, jak mówiłem, ale zostały oczywiście gumki. Gumki bardzo fajne, trzymają się fajnie w uchu, nie tak jak w niektórych produktach Nokii, wylatują, wypadają i nie trzymają się ucha, no chyba że ktoś ma naprawdę specyficzne uszy, obklejone jakimś chyba glutem. Dobra, lećmy dalej. Ładowarka z wejściem z boku na USB, obklejona foliami. I ważna rzecz, ona ma na wyjściu prąd 1500 mA, czyli 1,5 ampera na wyjściu ta ładowarka posiada. Mniej niż Note trójka, w Note trójce była chyba 1,8 czy 2 ampery. Ale tutaj nie jest najwyraźniej to potrzebne. Co mamy dalej? O, instrukcja obsługi w języku polskim oczywiście. No i pewnie jeszcze w językach różnych narodowości. Jakaś deklaracja zgodności. Karta gwarancyjna pewnie też była, jak pamiętam. O, gdzieś tam jest. O, ważne informacje. Może nie widzę jej teraz, ale zapewniam Was, o jest. Zapewniam Was, że jest karta gwarancyjna. Coś tam, coś tam. Myślę, że papierki to nas tam mało interesują. Najważniejszy jest tak naprawdę rachunek zakupu, oczywiście telefonu. Dobra, to możemy sobie schować. Tak więc przepraszam, że Was słuchawek nie pokażę. Po prostu je wyciągnąłem i nie były mi potrzebne i zapomniałem ich tutaj wsadzić. Dobra. Odkładamy pudełeczko. Wróćmy do naszego telefonu. Telefon twardy, wytrzymały. To czuć, że ten telefon to jest naprawdę kawałek solidnego materiału. Wyciągnijmy go z folii. O, tą folię możemy, myślę, odłożyć. O, tutaj mamy co? Mamy tu jedną folię z przodu i drugą folię też z tyłu. O, telefon jest tak samo podobny z przodu i z tyłu, więc można się pomylić. Oczywiście zdradza obiektyw. To ściągnijmy tę folię, może będzie łatwiej. Zapewne, proszę mi wybaczyć, ale telefon już był uruchamiany. Nie mogłem się oprzeć, dlatego będą mikroślady tutaj używania, chociaż może nie będzie widać na tym filmie. Ale pokazuję Wam od podstaw, jak telefon wygląda od zera.
Ok, folię, żeby ich nie tracić, a są mega ciekawe, bo można ich przylepiać wiele razy do siebie. Odkładamy, nie wyrzucamy. Telefon, jak widać, cały szklany. Od razu wszystkim mówię jedną ważną rzecz. Ten telefon posiada z jednej i z drugiej strony, mimo że tego nie widać na pierwszy rzut oka, może na drugi też, folię. Tak więc nie ściągajcie jej oczywiście. Widać tutaj takie mikrośladziki moje i tak dalej. Z kieszeni, z kluczy czy z różnych rzeczy. I uwierzcie mi, że teraz jakbym wziął nożem przejechał, to by się zrobiły tu ślady, ale to nie dlatego, że ekran jest kiepskiej jakości lub niewytrzymały, tylko jest tu jeszcze folia taka specjalna, którą i z jednej, i z drugiej strony dojrzymy tak naprawdę w rogach urządzenia, że ona istnieje w ogóle. Gdy ją ściągniemy, to naprawdę nie jest takie proste, ale gdy ją ściągniemy, to ekran będzie żyleta. Tak więc, ale nie będę ściągał, zostawię sobie. Co mamy? Opowiedzmy może o tym telefonie coś. Przód, tył, szkło, tak jak widać. Z tyłu znaczek NFC i też tutaj jest ten obszar. Tu jest też ten obszar, w którym dotykamy telefonu jeden do drugiego, jeżeli chcemy skorzystać z tej opcji lub innego urządzenia NFC. Guzik aparatu, proszę bardzo, tu. Tu mamy do naszej takie dziurki do zawieszki. Głośniej i ciszej. Tutaj guzik wyłączania, włączania telefonu lub też odblokowywania ekranu, oczywiście i zablokowywania. Jak widać, to co wspomniałem, chciałem Wam tu pokazać. Wszystkie zaokrąglenia są bardzo dobrze widoczne. Wszystko jest zaokrąglone. Ok, co dalej? Tutaj mamy slot karty SIM, czyli tutaj wkładamy kartę SIM. W jaki sposób to robić? Paznokciem odchylamy. Może pokażę, żeby było jasne. O, udało się. Odchylamy sobie zaślepkę i w środku, do środka wsadzamy kartę. Aha, i zapamiętajcie jedną rzecz, jeżeli będziecie mieli ten telefon, będziecie się pewnie przez chwilę zastanawiać, jak ją wsadzić. Najpierw zobaczycie tu taki kawałek plastiku wystający, podważacie go paznokciem lub czymś, wyciągacie ten plastik, to jest takie łóżeczko jakby, taka szufladka na kartę micro SIM. Do niej wsadzacie kartę micro SIM i razem tą szufladkę z powrotem wsadzacie. No i już mamy kartę wsadzoną. Tutaj nie wiem, czy będzie dobrze widać na filmie, ale pokażę Wam. Postaram się, znaczy się. O, tutaj na przykład jest ta zaślepka i ona jest pokryta gumą dookoła, taką czarną. Na pewno widzicie, o co chodzi. Czarna taka guma zaślepka.
Taka zaślepka występuje na wszystkich, znaczy taka guma zabezpieczająca przed wodą występuje na wszystkich zaślepkach. A jest ich chyba 3, jak dobrze pamiętam. Dobra, z tej strony mam wszystko opanowane, od góry nie ma nic, znaczy jest, przepraszam najmocniej. W tym miejscu mamy gniazdo słuchawek. Ono jest wodoszczelne, można spokojnie pływać z telefonem, wyciągnąć, wysuszyć i oczywiście wszystko będzie działać, nic tam nie będzie żadnego zwarcia i tym podobne. Tutaj mamy gniazdo kart microSD. MicroSD do 64 GB. Ja tutaj mam wsadzoną kartę SanDisk Ultra 64 GB, współpracuje idealnie. Obok jest gniazdo microSD, czyli tutaj podłączamy kabel. Co mamy dalej? Tu jest gniazdo magnetyczne. Jest takie niczym nie osłonięte. Wygląda może trochę dziwnie, ale chodzi o to, że telefon po prostu, jak mamy stację diagnostyczną, znaczy stację magnetyczną, taką, bierzemy telefon, po prostu go klik i gotowe. Już się ładuje i już wszystko działa. Tak więc nie trzeba podłączać kabla USB do niczego, tylko do tej stacji magnetycznej po prostu wkładamy tak bokiem telefon. Co mamy jeszcze? O, i na samym dole mamy wodoodporny głośnik. Tutaj jest na dole. Powinno być go dobrze widać. Wygląda, jakby tutaj była taka siatka, przez którą raczej nic wodoodpornego byśmy nie pomyśleli, ale uwierzcie mi, że jest wodoodporna. Wodoszczelna. Bo trzeba zapamiętać, że ten telefon jest wodoszczelny, a nie wodoodporny. No, jest to ogromna różnica, bo wodoszczelność nie przepuszcza wody, a wodoodporność chroni przed deszczem delikatnie, czy coś takiego. No to co, może włączmy ten telefon. Oczywiście włączamy telefon za pomocą tego tutaj srebrnego guzika. Przytrzymujemy sobie ten guzik. Wybaczcie, że popalcowany ten ekran jest. Ale możecie mi wierzyć, to oczywiście w niczym nie przeszkadza. Jak czytałem te wszystkie komentarze ludzi, że o, będzie popalcowany, to będzie przeszkadzać i tak dalej. No jasne, jak ktoś nie myje rąk przez cały dzień, no to może przeszkadzać, ale tu na tym filmie tak jakoś pod światło jak robię to dość istotnie widać rzeczywiście, ale w czasie użytkowania tego w ogóle nie widać. To może teraz, bo jest czarny ekran podczas włączania się telefonu. Ok, telefon się już włączył. Akurat wybrałem taki motyw z liśćmi. Jak odblokowujemy ekran, już mówię. Przesuwamy i tyle. Można wybrać inne opcje odblokowania typu pokazanie kształtu itp. itp. Ekran moim zdaniem rewelacja.
Nie widzę tu najmniejszych problemów, żeby ludzie, to co ludzie opisywali, że on jest mdły i tak dalej. Oczywiście on jest mdły, jest brzydki, jest gorszy od Samsunga, jeżeli chodzi o kolorystykę. Zgadza się. Ale jeżeli nikt nie ustawi oczywiście parametrów jasności ekranu, to tak jest. Jeżeli ktoś zachowuje standardowy ekran, czyli tak jak jest domyślnie, gdy kupujemy telefon, no to on jest taki mdły rzeczywiście, przyciemniony i ludzie, jo, jak strasznie, pierwszy raz telefon widzieli, o jaki straszny, jaki ten. A wystarczy w ustawieniach jasności tego wyświetlacza włączyć sobie odpowiednie ustawienia i już mamy ładny, piękny, żywy ekran. Zobaczcie sami. Wszystkie ikony, wszystko kolorowe, ekran. Specjalnie wybrałem tą tapetę, żeby wam pokazać, że rzeczywiście tak jest. No, co dalej? To chyba tyle, jeżeli chodzi o podstawy tego telefonu. Co Wam mogę powiedzieć? Telefon się świetnie trzyma w dłoni, nie jest ogromny, nie przeszkadza, można spokojnie obsługiwać jedną ręką, możecie mi wierzyć, a mam małą dłoń, nie mam dużej dłoni. Można spokojnie obsługiwać telefon jedną ręką, przesuwać. Oczywiście wszystko można robić bez najmniejszego problemu. Telefon działa bardzo dobrze. Spokojnie go każdemu z Was polecam. Możecie sobie go zakupić. Jeżeli macie jakieś pytania, o, zobaczcie te kąty, bo wiele osób mówiło, że kąty są straszne, nic nie widać i tak dalej. Na pewno nie jest to ekran Samsunga, czyli idealny IPS, ale ten ekran całkowicie wystarcza. No nikt chyba tak nie używa telefonu. Jeżeli ktoś używa normalnie telefonu jak człowiek, czyli patrzy na niego w normalny sposób, no to nie ma problemu. Jeżeli ktoś używa tak telefonu i uważa, że ekran jest kiepski, no to sorry, nic na to nie poradzimy. Ok, to myślę, że na tyle, na podstawie to tyle. Dzięki.